Siemanko, tak jak obiecałem, rozpakowanie Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ja sam go jeszcze nie rozpakowywałem, także wszystko delikatnie, bo nie chcę tego uszkodzić e, kartonu, a znając życie, to może się tak zdarzyć. A nie, też nie chcę uszkodzić kartonicik. Delikatnie. Ok, poszło. Damy na bok. I teraz tak, co tu mamy? <clears throat> Ulotkę Nintendo odnośnie podłączenia konsoli. Instrukcja w języku angielskim, a to jest wszystko. Do tego mamy <clears throat> w folii wszystkie ulotki, kartę rejestracyjną Nintendo, ulotkę od Nintendo, wszystko w folii. Delikatnie pożółknięte, ale tyle co to ma lat, to że to odkładamy. I teraz tak, w folii mamy gamepada. Nie wiem, czy on taki powinien być, czy to on jest pożółknięty, ale nie jest w takim złym stanie, można go troszkę wyczyścić. To go odkładam, końcówka nieuszkodzona, wszystko ok. E, kolejne co my tu mamy, jakiś dynks. Ja nie mam pojęcia, co to jest za dynks. Teraz tak, zasilacz. Nie, jeszcze to jest jakiś kabel jest. Tu mamy taki kabel. Też nie wiem, od czego on jest. Taki dynks. O kurde, to jest taki dynks, to chyba jest zasilacz już, tak mi się wydaje. Z okablowaniem. Potem to ułożę. Tu mamy kabel, wszystko. O, ten jest taki stary, angielski, ale to idzie od Playa chyba pasuje taki sam zasilający. Tu mamy to. Tu mamy z przejściówką na euro, czyli wyjście wideo od samej konsoli. I teraz sama konsola.
Tak wygląda. W bardzo dobrym stanie mi się wydaje nawet. Tu jakąś mamy klapkę. Nie wiem, do czego ta klapka jest, co tu się wpina. Fachowcy pewnie na filmie mi powiedzą. No i tutaj mamy klapkę na też nie pordzewiałe, nic, wszystko w fajnym stanie. Tu mamy chyba na ten zasilacz A C adapter. Wyjście na wideo. Tu mamy takie coś, nie mam pojęcia zielonego, co to jest. Piszę, żeby do not remove, a ja remove zrobiłem. Guziki to się chyba przełącza, żeby włączyć, wyłączyć. Także tak wygląda całość konsoli. Ja sobie ją za chwilę jeszcze podłączę i zobaczę, czy się w ogóle odpala, tak? Czy działa, bo, bo jeszcze tego nie sprawdzałem. To jest pierwsze otwarcie przeze mnie tego sprzętu. Nie. Także zaraz przerzucam sobie na telewizor i będę odpalał. No i dobra, jesteśmy na wizji. Ja już sobie to podłączyłem, ale żeby było trudniej, to przez H D M I i do monitora. To mam takie magiczne coś. H D M I, kable. Tu mamy podłączenie, może się wycentruje. A V tu H D M I. I jeszcze do tego, żeby było lepiej. Może teraz, o, ja nie mam trzeciej ręki, ale zaraz sobie to wyostrzę, wykadruję może na tym. O, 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 o. I tu mamy coś takiego jak przełącznik na... A nie zobaczycie tego, ale musicie mi na słowo wierzyć, że tu jest Full H D ustawione. I teraz tak, monitor zareagował informacją, że no signal, ale to znaczy, że działa, więc teraz robimy power i co się będzie działo? I się nic nie dzieje, ale konsola świeci się na czerwono. No nie mam gry, no i to jest problem. Nie wiem, czy ona się powinna na czerwono świecić, fachowcy mi powiedzą. Tu jest wszystko podłączone, zasilacz osobno, kabel zasilania. Ale z uwagi, że to reaguje, świeci się na czerwono, zakładam, że konsola jest sprawna i działa. Także no tylko tyle mogę pokazać niestety, bo, bo nie mam gry. Taka lipa w piździec. Ale sprzęt sprawny. Także moje pierwsze w życiu Nintendo sześćdziesiąt cztery. Dobija człowiek do czterdziestu i się dopiero dorobił pierwszej Nintendo sześćdziesiąt cztery. No proszę, proszę, proszę. Dobra, wszystko. Kolejne konsolki będę podłączał, e, później.
Psy i baran. Chodź, Zaszka, chodź. Chodź. Chodź, Zaszek. Jak baran sobie biega, ale super, jak kica. <laughs> Chodź, Zasza. Chodź tutaj.